Witam Was serdecznie w dzisiejszym materiale. Przyszła pora, aby omówić temat łańcuchów produkcji Farming Simulator 25. Czy będą one jeszcze lepsze niż w 22? Czy są one nam w ogóle potrzebne? W dzisiejszym odcinku, jak zwykle, postaram się Wam odpowiedzieć na te pytania. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, bo też jestem ciekaw Waszej opinii. A tymczasem lecimy z odcinkiem. Łańcuchy produkcji zawitały do nas po raz pierwszy w Farmingu Simulator 22. Działały one na tej zasadzie. Kup miejsce, dostarcz odpowiedni produkt, wyprodukuj ten produkt, sprzedaj z zyskiem. Proste? Proste!
Leroy Merlin.
Natomiast w Farming Simulator 25 będą one wydane w o wiele lepszej formie. Ponieważ dowiedzieliśmy się z licznych zapowiedzi, a także z Farmcona, że będziemy je mogli rozwijać. Co tu mam na myśli? Nie dostaniemy gotowego budynku, który wystarczy kupić tak jak w 22, tylko możliwe, że będziemy musieli kupić jakiś stary, zawalony budynek, który będziemy musieli wyremontować, do tego wszystkiego wyposażyć w odpowiednie maszyny. Jeśli wydajność tego budynku będzie za mała, to trzeba będzie go dobudować, doposażyć. Kto wie, może nawet zatrudniać pracowników. Lub też będzie taka opcja, że będziemy musieli zaczynać od zera, wybudowując własny budynek. Jest to po prostu o wiele większe rozszerzenie. Rozszerzenie tego, co mieliśmy w poprzedniku. Po materiał o GPS-ie, pracownikach i fizyce wszystkiego zapraszam na kanał towarzysza Mr. BARTAS444, z którym prowadzę ciekawy projekt pod tytułem FZJ. Link w opisie. Natomiast teraz przechodzimy do pierwszego pytania. Czy są one potrzebne w grze? Moim zdaniem jest to takie urozmaicenie rozgrywki, aby nie była za nudna. Bo przyznacie, dostarczanie tego samego produktu do tego samego skupu jest trochę nudne, co nie? I czy będą one lepsze niż w 22? Odpowiedź już znacie. A tymczasem kończymy jak dobrze to omówiony materiał. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście swoje 2 minuty życia. Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał Wam się podobał. Walnijcie suba, by nie przegapić więcej takich materiałów, bo przybywa nas coraz więcej, jest aktualnie na 130 i oczywiście stara śpiewka, lecimy po więcej. Do następnego, cześć!